Cześć, witam serdecznie. Moi mistrzowie, dzisiaj chciałbym Was wszystkich zainteresowanych Euro dwa tysiące szesnaście, najnowszą edycją od Panini, chciałbym Was zaprosić na live'a, który odbędzie się dzisiaj o godzinie piętnastej. Dzisiaj to znaczy dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące szesnastego roku, niedziela, godzina piętnasta. Startujemy. Będziemy otwierali między innymi właśnie konkursowego multipaka, gdzie wszyscy, którzy brali udział w tym konkursie, wczorajszym konkursie, będą walczyć o tego startera oraz jeszcze o puszkę wypełnioną naprawdę fajnymi, fajnymi kartami. Jak będzie duże zainteresowanie, oczywiście otworzymy jeszcze prawdopodobnie jakiś blisterek. Pobawimy się, pokażę Wam, jakie karty e, dałem. No i dodatkowo pod tym filmikiem bardzo proszę, wrzucajcie swoje pytania do mnie. Postaram się przynajmniej na część z nich odpowiedzieć. Zrobimy sobie, połączymy sobie premierę Euro z króciutkim Q and A. Także wszystkich serdecznie zapraszam. Godzina piętnasta, niedziela dwudziestego ósmego lutego. Trzymajcie się, cześć.